Tak, że jak trzeba, to wszyscy atakujecie, jak trzeba, to wszyscy bronicie.
A Dawid nie wychodzi z
Chłopaki, ja tylko tak sprawdzę ważną rzecz. Jak Dawid będzie stał na tej bramce... Hej, Bożena!
Grassroots Day, impreza skierowana dla wszystkich, tak naprawdę od przedszkola do Opola. Mamy przedszkola, szkoły podstawowe, gimnazjalne.
Ja jeszcze wspomnę o organizatorach dzisiejszej imprezy,
Mamy też grupy osób niepełnosprawnych, mamy rodziców, mamy dziadków, więc tak naprawdę to, że jest od przedszkola do Opola, w zupełności oddaje imprezę naszą.
a są nimi Sokólski Ośrodek Kultury oraz Silny Sokół, Pawłem Żukiem na czele oraz Akademia Sportu Falcon Sokółka.
Około 900 osób dzisiaj. Myślę, że za rok będzie jeszcze więcej. Pogoda nam dopisała. Na pewno zachęcam na przyjazd do nas tutaj za rok.
Chciałby rozpocząć swoją przygodę z piłką nożną.
Zachęcam na
Zapraszamy do Akademii.
szukanie wiadomości o tej imprezie, bo tak naprawdę Grassroots Day jest pomysłem UEFA skierowanym 5 lat temu do Polski i od 5 lat ta impreza się odbywa u nas w Polsce, a dzisiaj pierwszy raz w Sokółce.
Informacje udzielają wszystkie osoby w fajnych białych koszulkach Grassroots Day. I dziewczyny w koszulkach Falcon. Zachęcam do odwiedzania Straży Pożarnej.
Jak na wczesny samochodem popędzimy, nazbieramy pięknych kwiatów.
Jacek Pucharewicz,
Jest fajnie. Dla mnie
Fajnie jest.
Adam Mielanczyk Transport
się najbardziej podoba Straż Pożarna.
Co ci się podoba?
Międzynarodowy, Pomoc Drogowa Kaweta,
Straż Pożarna.
A co konkretnie?
Polski Związek Piłki Nożnej, Miasto Sokółka, Starostwo Powiatowe, Przedszkole numer 2, przedszkole numer 2, boisko B.
No bo jest tam ten, do szósty bieg i takie fajne wskazówki są. Mikrofon. No bo ten można tak na zabawie gadać. No tak rozmawiać można. No
Jeszcze w tamtym aucie.
i w tamtym wózie można tak przywracać, bo tutaj taki telewizor jest i tak obserwuje się.
No, takie fajne. No i mi się podoba jeszcze ten cały wóz, tamta syrena, no i te takie aparaty czy coś.
Wszystkich ludzi. No.
Jeżeli bluza się znajdzie, bardzo prosimy o przyniesienie tej bluzy pod namiot, który jest usytuowany koło trampoliny.
Wielkie brawa, przedszkole numer 3 w Sokółce.